System elektronicznego fakturowania, który stanie się obligatoryjny za trzynaście miesięcy od pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, no to będzie zmiana kulturowa w całej polskiej gospodarce. Nie będzie już papierowych faktur w, w, w obiegu. Faktury będą możliwe tylko do wysyłki, do odbioru poprzez właśnie ten system. No i my z, z jednej strony oczywiście zintegrujemy się z tą platformą, tak żeby, te, żeby, żeby w swobodny sposób do obiegu dokumentów mogły te, te faktury trafiać, jak i z niego być wysyłane, ale przede wszystkim uważamy, że to jest także szansa na to, żeby na nowo spojrzeć na obieg faktury zakupowej w, w organizacji, aby ten proces usprawnić, unowocześnić o nowe rozwiązania, chociażby w sferze opisu drugiej strony faktury.
Może odniosę się do tych kwestii, które ja poruszałem w swoim wystąpieniu. W tym pierwszym one dotyczyły pewnej dla nas istotnej kwestii i również istotnej dla naszych użytkowników, mianowicie sposobu przejścia na nowe rozwiązania w aplikacjach, przede wszystkim przeglądarkowych. Nastąpiła istotna zmiana technologiczna. Można powiedzieć, że porzuciliśmy bazę Firebirdową na rzecz bazy PostgreSQL i wszystkie aplikacje są tworzone już w układzie nowego środowiska bazodanowego. Natomiast jeśli chodzi o to, jak pracują nasi użytkownicy naszych systemów, to nadal jest baza y, Firebirdowa i teraz dla nas dużym wyzwaniem jest to, aby nowe rozwiązania technologiczne oparte o bazę PostgreSQL zaistniały również u naszych użytkowników.
Dzielą się użytkownicy swoimi wrażeniami, czasami bolączkami. Także sporo nam podrzucają pomysłów, w jaki sposób moglibyśmy jeszcze udoskonalić nasz produkt. Ustawodawcy na pewno o nas nie zapomną, tak jak tu dzisiaj w takiej weszło przy chociażby przy pierwszej prezentacji szereg zmian, jeśli chodzi o dostarczanie sprawozdań budżetowych. My o tym mówimy, my to oprogramowujemy, ale nie my te sprawozdania później wypełniamy. To już jest rola urzędu, więc sporo takich bieżących rzeczy na pewno będą musiały urzędy wykonywać w oparciu o nasz software.